Ślimaczki, jak widać, dostały mlecze. Dostały trawę, mlecza, yy, pokrzywę. Tak po prostu dla odmiany, żeby nie było, że dostają yy, tylko yy, rukolę, roszponkę i cykorię. Od czasu do czasu trzeba dać inne rzeczy. Jest teraz już wiosna, zbliża się, niedługo będzie lato. Wszystko zaczyna rosnąć, mamy maj. Zaczynają wykwitać, rozkwitać różne polne rośliny, więc można pozwolić sobie na podanie ślimakom, na podanie ślimakom właśnie innych roślin, typu na przykład pokrzywy, mlecze, no i inne cuda z natury. Otworzę pokrywę, żeby można było coś zobaczyć, bo przecież przez to nic nie widać. O, tak mamy. Ja po prostu od tak bezpośrednio wrzucam, o tak bezpośrednio po prostu wrzucam do terrarium te zielska, że tak powiem, te zielska. I już teraz jest wieczór, więc ślimaki będę budzić i zraszam im po prostu wszystko. Aczkolwiek tutaj jest taki, nasyfiły sobie oczywiście na ścianki, ale tu nie o to chodzi. Ja po prostu teraz w tej chwili chcę pokazać ślimaki, a nie pokazywać yy, ścianki. Proszę bardzo. Oczywiście moje terrarium jest proste, nie jakieś dekoracje, jak zwykle nic się nie zmieniło. Mały ślimaczek tu jest, którego też musimy zrosić. Świeżo wykluty jest ten ślimak, widzę. Tu proszę bardzo. O.
Jeden z najmłodszych. Jakiś mały berbeć się mi tutaj pokazał. Ale ładny jest. Ten berbeć ma może trzy tygodnie. Pozwolimy sobie go wrzucić do ślimaków, do tego, żeby sobie zjadły. Czyli do miski z żarełkiem. Bo tutaj są inne ślimaczki, które są troszkę starsze. O, proszę bardzo. O. Jest troszkę tego, więc trzeba właśnie tego dopilnować. Niestety ja tu muszę codziennie zaglądać, nie to, że raz na tydzień. Yy, codziennie zazwyczaj zaglądam, z tym, że codziennie nie robię po prostu wideo, bo sądzę, że znudziłoby się każdemu oglądać ciągle to samo. Ja oglądam codziennie to samo, bo jestem... No, pasja to jest właściwie hodowanie ślimaków. Nie mogę powiedzieć. To jest pasjonujące, ale co dzień to samo, te same filmy, te same relacje zdawać z hodowli, że tak powiem, ślimaków, stałoby się to na dłuższą metę nudne. Więc dlatego nie pokazuję tak codziennie, bo po co mam pokazywać i gadać ciągle o tym samym, jak można coś innego pokazać. Wykorzystamy tutaj czas. O, tutaj są ślimaki, które już mają pół roku. Wykorzystam moment, że po prostu wymyję tą miskę. I, yy, no i cóż, wymyję tą miseczkę i zaraz przylatuję z wymytą miską. Chciałabym telefon tak położyć, żeby coś pokazywać w międzyczasie, ale mi się to pewnie nie uda, aczkolwiek. O. I mamy dalej y, miskę od wody dla ślimaków. Musiałam wymyć, bo już była po prostu okropnie wyglądała. A do tego czasu to musiałam zrobić, że tak powiem, pauzę, żeby yy, bez potrzeby nie leciał film bez wizji, bez widoku na ślimaki. No i ślimaczki sobie żyją, no dzień jak co dzień tak naprawdę ze ślimakami. Yy, chodzą sobie, jedzą, żyją po prostu swoim życiem. Zarówno małe, jak i duże.
No. Wtrążalają co popadnie. Oczywiście pokrzywę też dostają. No bo przecież trzeba się, yy, trzeba im dawać same tutaj rzeczy, które są dla nich dobre, oraz wapno. A wapno dostają skorupy kurzych jaj. Dlatego wapna to im sypię dosyć dużo, żeby miały z czego te wapno czerpać. Nawet jeszcze sypnę. Niestety dużo daję tego, bo ślimak potrzebuje wapno na budowę muszli, więc tego nie żałujemy nigdy, już to mówiłam w niejednym moim wideo. Oprócz dawania różnych, różnorakich roślin, różnorakich pokarmów, dajemy również wapno dla ślimaków. Zawsze o tym pamiętajmy, dlatego ja tak często to, no, jako przypominajka po prostu to powtarzam. Yy, Przypominam, że o wodzie i o, o wapnu to jest tak, jak dajemy wodę, dajemy wapno. Po prostu musimy to, musimy o tym myśleć i tyle, żeby muszle miały ładne, żeby były, żeby rozwijały się dobrze nam ślimaki. Żeby nie były jakieś karłowate albo z jakimiś muszlami brzydkimi, nie wiadomo, dziwnymi. Nie że, nie, że potem będziemy narzekać, że muszla jest zła, że muszla jest brzydka, że taka siaka i jeszcze co innego. Po prostu musimy o to dbać, a nie, że narzekamy jak narzekacze. Jeżeli będziemy ciągle narzekać, nawijać, że mają złą muszlę, to po prostu z naszej winy. Muszla jest brzydka. Jeżeli muszla jest brzydka, to tylko dlatego, że myśmy zaniedbali coś. A zaniedbaliśmy to, że po prostu nie dawaliśmy wapna, które jest elementem niezbędnym w diecie ślimaka, oprócz urozmaicania diety. Bo nie sama urozmaicana dieta pomaga w prawidłowym rozwoju muszli ślimaka, no i oczywiście woda, ale również i wapno, które jest niezbędnym składnikiem.
Jeżeli tego nie będziemy dawać, to niestety potem mm, będzie taki rezultat, jak już pokazywałam na tym ślimaku. Tutaj pokazywałam już kiedyś. Także no, dzień jak co dzień. Poza tym dostały sobie pokrzywy, dostały trawy. Oczywiście te trawy to mam tu z naszego ogrodu. Tu z naszego ogrodu zbieram te trawy i mlecze, i liście mlecza, kwiat mlecza. Ja im daję wraz z łodygą ten kwiat mlecza. One to sobie zjadają. Trawę daję również. Po prostu tak zrywam, zwyczajnie tak po prostu ręką to zrywam. Nie bawię się w żadne cięcia, tylko po prostu biorę ręką, zrywam i tyle. Pokrzywę to już raczej, żeby nie parzyła nas, żeby nam nie było to nieprzyjemne, to obcinam po prostu nożyczkami do koszyka i też wrzucam dosyć sporo, znaczy sporo. Tyle, żeby ślimaki to zjadły, a nie, że to zostanie znowuż gdzieś tam w kącie terrarium i będzie tylko gnić. No i tyle, no co. I ślimaki to sobie jedzą, chodzą. Oczywiście potem będą chodzić i zostawiać ten swój śluz, no bo to są ślimaki, więc yy, po pozostałości pokarmu, który dajemy, no to i tak one będą chodzić. Wiadomo, to są ślimaki, one nie będą myślały, że one upraszczają sobie drogę, ale omi- nie omijając tego, że nie, nie omijają tego, po czym chodzą, tylko po prostu bezpośrednio walą wprost. W każdym bądź razie yy, kwiaty mlecza, trawy, zwykłą trawę, jaka rośnie w naszym ogrodzie. Zwykłe zielska, jakie rosną w ogrodzie. Jakie po prostu na ogródku rosną. Nie mówię, że mamy dawać jakieś tulipany, bo tych się nie daje. Nie dajemy kwiatów ozdobnych, żadnych, typu tulipany na przykład. Dlatego o nich mówię, że tego nie dajemy, bo one są trujące dla zwierząt i a są piękne wyglądem dla nas. Dla ślimaków mogą być trujące, więc tego nie dajemy. Yy, no nie pozwalamy sobie na, na coś takiego. Nawet jeśli yy, po prostu możemy wypróbować, ewentualnie eksperyment zrobić z jednym płatkiem oraz możemy wziąć ślimaka wstężyka i po prostu sobie ewentualnie eksperymentować na takich ślimakach. Ale jeżeli chcemy w ogóle mieć no, takie piękne muszle jak tutaj, no to wtedy musimy niestety wiedzieć, że Żadnych kwiatów najlepiej nie dawać, żadnych cebul, żadnych ziemniaków czy obierek, żadnych czosnków, żadnych tam rzeczy, których po prostu ślimaki nie jedzą. Ale kwiaty mniszka lekarskiego, łodygę mniszka lekarskiego, liście mniszka lekarskiego, trawy, zielska, można powiedzieć takie polne jakieś kwiaty, które są ewentualnie, no, konsum-, znaczy kwiaty, nie kwiaty, co ja mówię, zielska, które mogą być zjedzone przez ślimaki, które o, oczywiście ślimaki lubią, a zielska to są właśnie pokrzywy i tym podobne, no to ślimaki będą jadły. I tu im nic nie będzie. Oczywiście od czasu do czasu możemy sobie też pozwolić na podanie pietruszki, natomiast nie dajemy szczypioru, bo to jest cebula. Ale dlaczego możemy sobie, dlaczego nie możemy sobie pozwolić na podanie bazylii? Możemy sobie pozwolić na podanie bazylii. Tutaj nie ma żadnego problemu. Bazylię możemy nawet, jak chcemy, to możemy nawet zakupić doniczkę bazylii po prostu w supermarkecie, spłukać ją porządnie wodą, ale do tego zanim podamy, to dam jeszcze jedną radę. Tydzień czasu tą roślinę musimy podlewać tak, żeby ona się przela, żeby ona się prze, z tydzień czasu przelała, jakby przefiltrowała, przefiltrowała swoje wszystko. Ta roślina, zanim zaczniemy podawać ślimakom, zwierzętom, dlatego że te są podsypywane najczęściej, są podsypywane najczęściej różnymi nawozami, nie wiadomo, nie wiemy jakimi, więc żebyśmy nie mieli jakichś problemów ze zwierzętami typu jakieś kolki, albo rozwolnienia, albo jakieś inne dziwne rzeczy niepożądane, to lepiej roślinę jakby przepłukać przez tydzień czasu, przetrzymać ją na samej czystej wodzie, a najlepiej po prostu przepłukiwać, czyli tak podlewać, żeby ona się cała przefiltrowała i po tygodniu czasu możemy spokojnie włożyć nawet doniczkę bazylii do terrarium naszych ślimaków i ślimaki też będą chętnie jadły. Do tego do, do tego musimy też, dlaczego przepłukać? Dlatego, że po prostu moglibyśmy też zrobić tak, że moglibyśmy całą roślinę wyjąć z doniczki, przesadzić do innej ziemi. Ale tu jest ryzyko to, że może ta nie przetrzymać, nie znieść, nie, może nie być to, że nie zdzierży po prostu przesadzenia, zmiany miejsca i po prostu szybciej się zniszczy, szybciej zwiędnie.
Jeżeli nie chcemy takiego rezultatu, chcemy, żeby długo trzymała, no to lepiej po prostu, tak jak mówię, samą wodą przez tydzień czasu ją przepłukać jakby. Tak, żeby przefiltrowała swoje korzenie i wszystko i wtedy spokojnie możemy ślimaczkom podać. Do terrarium tak po prostu wstawić. Dlaczego mówię przepłukać wraz z ziemią? Dlatego, że po prostu, żeby nie było niepożądanych pasożytów, niepos-, niepożądanych nawozów i niepożądanych innych bakterii czy jakichś czegoś, czym, co mogłoby zagrażać oczywiście zdrowiu i życiu naszych zwierząt, którym chcemy podać takową roślinę. Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej w ogóle wziąć doniczkę i ziemię i samemu wyhodować w doniczce yy, rośliny. Możemy też zakupić nasiona, po prostu w sklepie zakupić i po prostu wyhodować nasiona, yy, z nasion yy, wyhodować własne rośliny i wtedy mamy pewność, że nie ma tam żadnych nawozów, innych dziwnych rzeczy, yy, również niepożądanych, yy, które mogłyby również zagrażać życiu zwierzakom. Bo wiadomo, że jeżeli nie chcemy mieć ryzyka co chwilę padania zwierząt, żeby nam ślimaki co chwilę jakieś nie padały, nie ginęły z niewiadomych przyczyn, no to po prostu najlepiej z własnego ogrodu wszystko dawać, albo z własnej doniczki, oczywiście z tej, której, w której wyhodujemy coś. To jest wtedy wiel-, większa pewność. A tak to po prostu, tak jak mówię, żeby mieć po prostu, tak jak mówię, ślimaki w dobrej kondycji. Oczywiście, że zimową porą nie mamy innego wyjścia, jak tylko jesteśmy skazani na zakup-, na kupowanie tego, co w marketach jest, ale jak mamy tę możliwość i oczywiście czas i ochotę, to pozwólmy sobie na hodowanie roślin dla własnych zwierząt. Wtedy mamy pewność tego, co podajemy naszym zwierzakom. Inaczej nic nie można zrobić. Dobra, chyba się nagadałam dość. Opowiedziałam w międzyczasie, co można zrobić, czego nie trzeba robić, a co należy robić. No i to wszystko na razie na tyle. Życzę miłego oglądania i jak zwykle do kolejnego wideo. Wraz ze ślimaczkami jak zwykle. Wiem, że rzadko, rzadko wpadają moje wideo na YouTube'a, no ale co zrobić? Po prostu czas nie pozwala na to, żeby więcej filmów yy, wrzucać, bo trzeba też mieć czas dla siebie na swoje obowiązki. A teraz będzie jeszcze więcej obowiązków, więc pewnie tych filmów będzie troszkę rzadziej jeszcze będą niż powinny być.
Ponieważ będzie koszenie traw i innych, i inne obowiązki wpadną. Więc na razie, jak zwykle, do kolejnego wideo i do zobaczenia.